Namzależy.pl. Merytoryczne źródło informacji.
Jan Kubań, prezes Fundacji Pafere. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przed nami kolejny interesujący temat, a mianowicie coś takiego jak darmowy, słowo darmowy w cudzysłowie, obiad. Przy czym zaznaczę tutaj, że nie chodzi nam dzisiaj o aspekt taki czysto gospodarczy w tym sensie, że to chyba Margaret Thatcher powiedziała, że tam nie ma darmowych obiadów, bo jeżeli rząd coś daje, to znaczy, że najpierw musi zabrać. Bo my dzisiaj nie będziemy mówili o podatkach, tylko o tym, jak to jest, kiedy darmowy obiad jest w pracy. Więc zapytam, o co chodzi, czemu pan się czepia tych darmowych obiadów w firmie?
Znaczy wie pan, bo jestem wolnościowcem i dlatego się czepiam, bo w tym momencie, jeżeli, znaczy w ogóle tak, nie ma niczego za darmo, wszystko musi być wyprodukowane, ktoś to musi zrobić i albo komuś zapłacimy za to, że on to robi, a jeżeli nie zapłacimy, no to on robi to sam z siebie i być może jest okradziony. Być może robi sam z dobrej woli, tak? Ale pracodawca no, gdzieś ten obiad musi kupić, wydaje pieniądze i następnie przekazuje temu pracownikowi modelowemu, bo właśnie taki model tej relacji jest tutaj w tej chwili omawiany. No i skoro nie jest to darmowy obiad, tylko trzeba za niego zapłacić, no to powstaje pytanie, kto za to płaci. No i oczywiście wszyscy w domyśle mają coś takiego, że to płaci pracodawca. No ale pracodawca też nie płaci za to, tylko on potrąca to z pensji swojego pracownika. Ja zawsze u mnie w firmie pytałem się, czy ty chciałbyś, żebym ja ci kupował obiady, czy wolisz sam we własnym zakresie te obiady kupować, czy wolałbyś, żebym ja ci zabrał 40 zł i kupił ci obiad, czy wolałbyś, żebym ja ci te 40 zł zostawił w twojej pensji. Czyli, znaczy, to też można na to spojrzeć dwojako, tak? Czy mam ci dać 40 zł, czy wolisz obiad w cenie 40 zł? No i znowu wolnościowcy, wie pan, to nie jest tylko kwestia obiadu, bo może pan powiedzieć, że jest kwestia skali. Oczywiście pracodawcy łatwiej jest kupić 500 obiadów, wtedy uzyska niższą cenę, no i rozda swoim pracownikom i oni będą zadowoleni. No ale to powstaje pytanie, to co jeszcze pracodawca ma robić? Co ma jeszcze dawać? Taki przypadek miałem w firmie, wie pan, miałem pracowniczkę, która zaszła w ciążę. No i ona była bardzo dobrym pracownikiem, natomiast w momencie, kiedy ta sytuacja u niej się zmieniła, ona zmieniła całkiem radykalnie w ogóle swoje podejście do życia. Ja byłem zaskoczony, ale ona nieomal wymagała, żebym ja się nią opiekował, tym całym dzieckiem, tak, płacił za wszystkie badania tego dziecka i tak dalej, i tak dalej. Ja tak się zastanawiałem, no ani to moje dziecko, to jest jej, ona ma męża, wszystko, co się stało, nie? Ona oczekiwała, że jest w stanie błogosławionym. Ja, że tak powiem, cały ciężar obsługi tej jej ciąży i być może potem, nie wiem, wychowania tego dziecka będzie spoczywał na mnie. No, jakiś totalny absurd, tak? Relacja pracy to jest praca po prostu, tak? Jeżeli pracodawca uznaje, koszaruje swoich pracowników, tak jak w wojsku, daje im śniadanie, obiad za darmo, kolację, daje jeszcze mundur i no to może są tacy ludzie, którzy lubią tak pracować. Natomiast, tak jak mówię, ja jestem wolnościowcem i mi się to nie podoba. Przykład też mój syn pracował w korporacji, korporacja dawała darmowe obiady, czyli tak jakby w pakiecie był obiad. Jemu to się na początku bardzo, bardzo podobało. Prawdopodobnie wtedy, kiedy jeszcze ta różnorodność tych potraw była taka nie do ogarnięcia, tak? No bo stołował się w jakiejś stołówce, potem jak już te obiady zaczęły być trochę takie bardziej monotonne, trochę mu się to przestało podobać, ale myśmy rozmawialiśmy z nim na ten temat i powiedzieliśmy, że pracodawca, dając mu ten obiad, próbuje go wciągnąć, tak jakby mocno uzależnić jeszcze od siebie, tak? Tym bardziej, że jak przyszedł do pracy, zjadł ten obiad, czyli miał tą półtora godzinną przerwę, to on w tej robocie siedział praktycznie 10 godzin, tak? No i zauważył, że rzeczywiście on po prostu jest, bardziej pracuje, jest duchem, ciałem, no i fizjologią, że tak powiem, jest związany z tą robotą, a chyba nie tylko o pracę chodzi. Także zmienił swoje podejście, już nie korzysta z darmowych obiadów, sam sobie gotuje, sam zaczął dobierać swoją dietę, myśleć o tym w ogóle, co jeść i tak dalej. Także
Tylko ja myślę, że tutaj pojawia się taki problem, że nie każdy ma takie pole manewru, to znaczy jest jakaś polityka firmy, często dużej firmy, która właśnie oferuje takie obiady. No i niestety nie da się iść do prezesa, bo w ogóle prezesa to się nie da spotkać, ale nawet nie da się tam iść do jakiegoś kierownika czy menadżera i powiedzieć, że wolę pieniądze zamiast obiadów, bo nie ma takiej opcji. A wygodniej jest wziąć obiad.
no, w Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej w wojsku była taka opcja, bo były albo papierosy, albo ekwiwalent za papierosy. Ja brałem ekwiwalent. W momencie, kiedy czarnorynkowa cena papierosów wzrosła, brałem papierosy i je sprzedawałem kolegom, którzy byli nałogowcami. Także ta wolność wyboru. Mi się wydaje, że tak to powinno być rozwiązane, że nie powinno być darmowego obiadu w pakiecie, tylko do wyboru. Chcesz, to sobie wykup te obiady, a jak nie, no to masz pieniądze, tak? I możesz z tymi pieniędzmi robić co chcesz. Możesz jeść dwa razy więcej, dwa razy mniej. Podobna sytuacja jest chociażby z pakietami sportowymi. Myśmy w firmie zauważyli, że wszyscy chcą te pakiety mieć, ale jak już je mają, to w zasadzie nie trenują. No i taki warunek był. Zresztą też taka ciekawostka jest, że te firmy, które udostępniają te pakiety treningowe, ja zadałem pytanie, dobrze, czy ja będę mógł dostać zwrotną informację, kto ile trenuje? Po prostu chcę wiedzieć, tak? No skoro płacę na tych ludzi, no to chcę wiedzieć, jak oni to wykorzystują. Nie, nie, jest RODO, my takich informacji nie możemy udzielać. Z systemowego punktu widzenia jest to pewnego rodzaju, no, można powiedzieć, spisek w cudzysłowie, no bo firmom fitnessowym zależy na tym, żeby pracodawca nie wiedział i żeby ci ludzie nie chodzili, tak? No bo oni dostają pieniądze, ludzie nie chodzą, czysty zysk.
Prawda? Także rezygnują z takiego rozwiązania systemowego, żeby pokazać pracodawcy, opłaca ci się płacić na tych ludzi, oni rzeczywiście, ja chodzę 5 razy w tygodniu na fitness, jak można chodzić, trenuję 5 razy w tygodniu, no a moi pracownicy, jak tam niektórzy trenują 2 razy w tygodniu, to już jest, wie pan, wielki sukces. Niektórzy.
No to jest właśnie taka naturalna skłonność, żeby brać ile się da, ale niekoniecznie korzystać.
Tak, no ale to nie jest dobry mechanizm, bym powiedział.
Ja słyszałem, że w jednej z dużych firm, która była związana umowami sponsorskimi z klubem piłkarskim, rzeczywiście była możliwość dostania biletów, czy nawet karnetu na mecze tej drużyny piłkarskiej. Był tylko jeden haczyk, że jak się to weźmie, to trzeba chodzić, no bo to już system jest elektroniczny, tam sprawdza, kto chodzi, bo jak nie, to się to kasuje i już nie można dostać.
To panu powiem właśnie ewolucję takiego systemu chociażby szkoleń. Otóż na początku, zaraz po transformacji, ja dużo obserwowałem, ponieważ moja firma robiła systemy do zarządzania firmą, to dużo mieliśmy do czynienia z różnego rodzaju szkoleniami, żeśmy jeździli nawet na szkolenia z innymi firmami, żeby zobaczyć, jak to tam wygląda. I z moich obserwacji wynikało tak, że ludzie, którzy pracują na etacie, jeżdżą na szkolenia tylko po to, żeby się urwać z roboty. No bo na szkoleniu w robocie musi być 8 godzin. Na szkoleniu był 6, z przerwą i jeszcze był obiad darmowy. Nie pracował, za nic nie był odpowiedzialny, w teorii się czegoś uczył, ale powiem tak, ci ludzie się w zasadzie nie uczyli, oni nie byli zmotywowani do tego, żeby się uczyć. Już w korporacjach zachodnich jest trochę inaczej, bo na przykład w Oraclu, tam pracowała moja żona, był taki przepis, że jeżeli chcesz, bracie, iść na szkolenie, to od tego momentu podpisujesz, że to szkolenie odbyłeś i w praktyce będziesz stosował całą wiedzę, którą nabyłeś na tym szkoleniu. To już mocno ogranicza, no bo ludzie się trochę boją, tak, bo nie wiedzą, czy ktoś kiedyś im nie wypomni, że słuchaj, powinieneś robić to tak i tak, bo tak było na szkoleniu, ty tego nie robisz, no w związku z tym jakaś kara powstaje, tak? Także, wie pan, te wszystkie darmowe rzeczy, no cały socjalizm jest oparty o tym, że w teorii wszystko ma być za darmo, ale w praktyce niczego nie ma, tak? Wszystko jest za darmo, tylko tego nie ma. No i według mnie to są, no to nie jest dobre, tak? Znaczy ja jako wolnościowiec uważam w ten sposób, że firma, jeżeli stać tą firmę i oferuje darmowe obiady, to okej, oferuje darmowe obiady, ale tym, którzy nie chcą brać tych obiadów, to oferuje pieniądze, ten ekwiwalent, tak? Wartość tego obiadu. I w tym momencie każdy może sobie wybrać. Oczywiście to też nie jest darmowy obiad, bo firma musi na tym zarobić, tak? Czyli to pracownicy tak czy inaczej wypracowują te pieniądze na te obiady. Chyba że się okrada klientów, tak? No ale ktoś płaci. Albo pracownicy wypracowują, albo klienci ponoszą tą stratę, bo te obiady są wliczane właśnie w cenę produktów, które finalnie znowu ci pracownicy gdzieś tam kupują.
Myślę, że niektórzy zauważyliby też również z wolnościowej perspektywy, że to właśnie super, że są te obiady w pracy, bo to pokazuje, jak bardzo firmy muszą konkurować o pracownika, żeby go zachęcić, czyli na swój sposób to jest postęp.
Tak, tylko wie pan, może byśmy porozmawiali o kulturze właśnie, bo jeżeli głównym czynnikiem i tym, o czym najczęściej się w Polsce mówi, to jest to, czy pracodawca daje darmowy obiad, czy nie daje, i to jest tak jakby ten wyznacznik główny, to wszyscy, wie pan, dostałeś furę, dostałeś komórę, masz darmowe obiady, masz pakiet fitness, to ludzi najbardziej kręci, no to znaczy, że ten nasz kraj nie jest chyba wydajny i nie jest jakiś produktywny. Zresztą to w statystykach też widać. Wie pan, pierwszym takim moim spostrzeżeniem, jak ja w 90 roku wylądowałem w Szwajcarii, było to, że ludzie, no pracodawca to wiadomo, on bardzo był dumny z tego, że pracuje na przykład dla szkoły inżynierów w Biel, która tworzy samochód solarny, to był rok 90, samochód solarny napędzany tylko i wyłącznie energią słoneczną, który konkuruje z samochodem bodajże Mazdy i NASA. Były takie zawody, NASA miała swój samochód, Mazda miała swój samochód i Szkoła Inżynierów w Biel. I oni robili konkursy i wie pan, młodzi ludzie produkowali taki samochód w latach 90. Natomiast to, że on, wie pan, był dumny z tego, co robi, to było naturalne. Ale również jego pracownicy byli dumni. Oni na przykład zapraszali mnie bardzo często i powiedział, słuchaj, ja tu mam na maszynie taką część, to jest taka sfera i ja ją szlifuję z dokładnością do 0,002. Wie pan, dla osoby takiej postronnej, no to szlifuj, tak? No to tego. Ale to jest sukces, wie pan, to jest, no, może to nie jest tak jak gra Lewandowskiego w piłkę, ale to naprawdę jest bardzo ciężkie, żeby z taką dokładnością wyszlifować sferę, żeby ta sfera rzeczywiście była prawie sferą idealną z dokładnością do 0,002. Tak? Oni byli dumni po prostu. No i teraz jest, skoro już mówimy właśnie o Lewandowskim, mówimy o kulturze. Niech mi pan powie, najlepszy klub piłkarski, taki według pana, jaki jest?
Na świecie?
No.
Chodzi o popularność, jakąś taką sławę, czy piłkarsko?
No tak, no to co panu tam przychodzi do...
No nie wiem, weźmy te może hiszpańskie, Real Madryt i Barcelona.
No widzi pan, trafił pan, tak? I teraz jest Ja pracowałem w Instytucie Sportu w Warszawie i pracowałem trochę dla analogicznej instytucji tuż przed Igrzyskami Olimpijskimi w Barcelonie w Hiszpanii. I porównywałem, jak prasa hiszpańska pisze o sporcie i jak polska prasa pisze o sporcie. Dla przykładu, u nas głównie są podawane zarobki. Ile dany piłkarz zarobił. Natomiast w prasie hiszpańskiej ja widziałem, w prasie, takiej zwykłej, codziennej prasie, widziałem ogromne artykuły na temat tego, jak się trenuje, jak się pracuje, ile to czasu kosztuje, ile wysiłku, ile ci ludzie, którzy rzeczywiście bardzo dużo zarabiają, ile oni na to poświęcają, żeby być na najwyższym poziomie światowym. Tam była mowa o różnych niuansach i tak dalej. Co ciekawe, nie wiem, czy pan wie, że jest taki młody człowiek, chyba ma 12 lat, nazywa się Michał Żuk. Blondas, już się dobrze czeszy, ma będzie dobrym piłkarzem, wschodząca gwiazda piłki nożnej. Rzeczywiście jak się ogląda, jak on kiwa, ten dwunastolatek, to się w głowie nie mieści. Gdzie trenuje?
Nie wiem.
W Barcelonie, tak jest, nie w Polsce, tak?
W Barcelonie.
To jest właśnie ten czynnik kulturowy. To samo, biegałem maratony. Biegałem maratony w Warszawie, biegłem również na Tahiti. I miałem tą przyjemność, że na Tahiti przyjechałem tydzień przed maratonem i wyjechałem tydzień po maratonie. I proszę sobie wyobrazić, że mała wyspa, tam mieszka 200 tysięcy osób, to jest taki archipelag na drugim końcu świata. O tym maratonie się pisało w prasie codziennej, codziennie, tydzień przed wydarzeniem i potem tydzień po wydarzeniu. Najpierw przedstawiano kandydatów, rozmawiano, czy pan wygra, czy pan nie wygra, jak się pan odżywia, dlaczego pan trenuje, ile pan zarabia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Potem się pisało, kto biegł, że byli i Polacy, że byli i Rosjanie, że jacyś Holendrzy, jak oni biegli. To popularyzowało ten sport. W Warszawie, w Gazecie Wyborczej była taka mała notka w dniu, to był, to nie wiem, chyba w sobotę to wydali, bo maraton był w niedzielę i znów wybiegną maratończycy i zablokują nam główne ulice i nie będzie można chodzić, tak, czy tam jeździć. No. Także wie pan, no takie to podejście jest.
Do dwóch rzeczy bym się tutaj przyczepił. Po pierwsze, może tam na tej wyspie było to jedyne tak duże wydarzenie, więc rozgrzewało. Jak u nas na przykład w erze Małyszomanii były skoki narciarskie, to też przecież się trąbiło o tym konkursie w Zakopanem i tak dalej, no, przez miesiąc.
Nie sądzę. No tak, ale maraton, wie pan, to nie jest, maraton nie jest popularny, on jest bardziej popularny, znaczy intencją państwa powinno być jednak zachęcanie ludzi do biegania, bo to jest zdrowe, prawda? No i tam to nie był jakiś, wie pan, tamtych wydarzeń, no Tahiti to jest tak jakby kurort, wie pan, tam zawsze jest 32 stopnie, tam zawsze jest ciepło, tam nie ma rekinów, to jest po prostu raj na ziemi, tam nie ma chorób, tam najgorszą chorobą to jest coś takiego, jak coś tam pana ugryzie, to przez 2 tygodnie pan jest tak, trochę się pan źle czuje, tak jakby pan grypę miał, nie? Ale to przechodzi zupełnie i nic się nie dzieje. Rzeczywiście raj na ziemi, tam jest masa różnych imprez, także wie pan, to nie było nic szczególnego, tak.
Jeszcze druga rzecz, do której się doczepię, bo Maraton, ja nie wątpię, że to jest świetna sprawa dla zdrowia, no po prostu jak sport, tak.
Społeczna, tak.
I sport warto popularyzować, natomiast czy on już powinien przebiegać głównymi ulicami, czy w ogóle ulicami miasta, no to to już jest trochę inny temat, bo miasto jest bogate przecież na ogół również w najróżniejsze ścieżki, chodniki, parki, więc dałoby się inaczej.
Wie pan, tak, to znaczy powiedzmy tak, jeżeli pan jest zwolennikiem biegania poza głównym obszarem, poza centrum, tak? Ja nie mam zdania, mnie jest w gruncie rzeczy ja nie mam zdania, ja wolę biegać po lesie niż po centrum, ale rozumiem też intencje tych, którzy organizują w centrum, no po to, żeby to promować, tak? No niedziela jest takim dniem trochę bardziej wolnym, tak? Nie potrzeba aż tak dużo, takiego ruchu wielkiego nie ma. To czemu nie zrobić tego, no może rzeczywiście nie blokować pół miasta, no ale z drugiej strony jest to maraton. Nie wiem, to jest kwestia dyskusyjna, według mnie do ustalenia, władze miasta powinny o tym decydować, tak? I tutaj są dwa czynniki. Jeden to jest rzeczywiście blokowanie ulic, a drugi to jest promocja w ogóle tego wydarzenia, czy miasta jako miasta, no bo przecież słynne są maratony w Bostonie, gdzie tam cały świat jeździ, tak? Czy no pełno tego jest, tak? I blokują.
Już tak zupełnie na marginesie dodam, bo kiedyś mnie to naprawdę rozbawiło. Jeśli chodzi o taki aktywizm miejski, to ta lewa strona bardzo często popiera tego typu inicjatywy. To znaczy, że te ulice mają być nie tylko dla samochodów, niech coś się w mieście dzieje, na przykład te maratony, ale jednocześnie bardzo aktywnie walczy ze smogiem. Tym samym również trochę z samochodami. I to chyba Janusz Korwin-Mikke w jednej z debat telewizyjnych zauważył, że bieganie w smogu, skoro smog taki niezdrowy, to proszę nie organizować tych biegów w środku miasta. Kto to widział biegać w smogu? To niezdrowe.
Tak, no wie pan, dużo takich niespójności jest. O coś się tam dba, o coś się nie dba. Znaczy to chyba temat, ja musiałbym się dobrze zastanowić, żeby fajne przykłady przytoczyć, ale bardzo często sam widzę, że no chociażby, wie pan, stawia się tych czerwonych świateł tyle, że praktycznie nie ma już płynnego przejazdu przez miasto, tylko jest ciągle hamowanie i startowanie. No a to są takie dwie, znaczy to startowanie to wtedy jest najgorsze spalanie, najwięcej się tego całego dziadostwa wydziela. Także rzeczywiście jest to niekonsekwentne, tak.
Przed rozmową ustaliliśmy sobie takich kilka punktów zaczepnych i generalnie większość przerobiliśmy, natomiast pan tutaj do tego tematu darmowego obiadu chciał wspomnieć jeszcze o wirusie socjalizmu i jakimś przykładzie związanym z wywozem śmieci.
Tak.
Jak nam się to łączy? Bo wydaje się to odległe.
Znaczy wie pan, jeszcze wróciłbym na chwileczkę do Lewandowskiego, tak? Bo oglądałem sobie niedawno, bo już mam dosyć oglądania rzeczy politycznych, wie pan, o covidzie. Zacząłem sobie oglądać takie filmiki, jak gra Messi, jak gra Ronaldo, jak gra Lewandowski.
No rzeczywiście jest przyjemnie popatrzeć na tych ludzi. I teraz to nie tylko jak grają, ale również są filmiki, jak trenują. No na przykład Ronaldo w tej chwili ma najwyższą formę życiową, się okazało. Trenuje, chociaż nie gra, o wiele mniej gra, ale bardzo ostro trenuje. Były parametry jego tam tkanki tłuszczowej i tak dalej. Czemu oni to robią? No bo dostają pieniądze. Gdyby oni nie mieli wynagrodzeń takich, jakie mają, to prawdopodobnie, no może jakby nawet mieli trochę mniejsze, to też by się tak poświęcali, a akurat mają takie duże, no ale rzeczywiście najlepsi piłkarze zarabiają najwięcej. Proszę zauważyć, że jest to czysty kapitalizm. Tyle, ile włożysz, tyle dostajesz. Czyli w sporcie mamy do czynienia z regułami kapitalistycznymi i mamy efekty. Bardzo fajnie się to ogląda, jak się popatrzy na poziom Pele i poziom na przykład Messiego, to są, no po prostu jest skok, widać jakościowy skok, bo Messi uosabia w sobie już te wszystkie zdobycze, które mieli poprzednicy, on się po prostu tego nauczył. Teraz jak się popatrzy na tego małego Polaka Michała Żuka, który ma te 12 lat, to on rzeczywiście się już kiwa jak Messi, który miał tam, nie wiem, 20 lat. Tak? Także po prostu wiemy, czego się uczyć, ludzie się tego uczą i jest postęp. Natomiast w socjalizmie, i tutaj jest taka książka, którą polecam, to jest Zapadnia, Człowiek i socjalizm, to jest studium socjalizmu Anatolia Fiedosiejewa, no to po prostu skoro stoi się albo leży, a 2000 się należy, to ludzie nie chcą pracować. No i wracamy do tych moich śmieci. Mieliśmy kapitalizm, mieliśmy ludzi, którzy we wsi wywozili śmiecie. Oni mieli swoje różne techniki, wymyślali, konkurowali ze sobą. Technika polegała między innymi na tym, że pan przywoził mi swoje worki i mówił tak, do worka niebieskiego pan wrzuca makulaturę, do żółtego pan wrzuca to i to. Worek kosztuje 5 zł. Jak pan napełni worek, to wtedy pan do mnie dzwoni, wysyła pan SMS-a i ja w ciągu 24 godzin ten worek od pana zabieram.
Tak, ja dodam tylko, że te historie, czy mieliśmy, jak rozumiem, nowe wątki się pojawiły.
Już żeśmy mieli. Tak jest. Gmina poszła tym tematem, o którym pan mówi, że jest kwestia skali i pracodawca może kupić taniej więcej obiadów. Gmina mówi, no my tutaj taniej to będziemy wywozili, tak? Na pewno będzie to lepiej. Wszystko zorganizujemy lepiej. Co więcej, ponieważ ludzie nie chcą indywidualnych umów podpisywać, to i w związku z tym wyrzucają swoje śmiecie do lasu, to my robimy tak, my zagwarantujemy, że my się zajmiemy czystością całej gminy, ale wy będziecie musieli nam płacić pieniądze i my będziemy to taniej wywozili niż ten pan. Jaki jest rezultat? Też żeśmy o tym mówili. Ja już nie mam wolności wyboru, ja jestem związany z jedną firmą, która narzuca mi gmina. Gmina nie sprząta lasu, gmina nie wywozi wtedy, kiedy ja chcę, tylko wtedy, kiedy ona chce. Tak? Ja muszę to przygotować. Proszę sobie wyobrazić, że śmiecie, które miały być odebrane 30 Grudnia stały do 9 stycznia. Jak ja zadzwoniłem z reklamacją, złożyć reklamację, to przemiły... Aha, linia, która odbiera reklamację, nie działała, po prostu nie odbierali. Ich nie było, oni nie pracowali. Natomiast ja mam jakiś tam sekretny telefon gdzieś tam do kogoś tam jeszcze z poprzednich czasów. Pan podniósł słuchawkę, on nie był z działu reklamacji, ale mówi, wie pan, no to ja już sprawdzę w systemie i mówi tak, wie pan, no rzeczywiście kierowca zanotował w systemie, że nie był na państwa ulicy. Ja mówię, no i co? No nic, no to rozumiem, że pan to reklamuje. Ja mówię tak, no to dobrze, to my to wprowadzimy, w 2 dni odbierzemy. No rzeczywiście 2 robocze dni zajęło, zanim oni to odebrali. Co więcej, ci ludzie jak przyjechali, to nie odebrali z mojego śmietnika. Ja mam śmietnik i ja zgodnie z zasadą trzymam rzeczy w śmietniku. Wszystkie śmiecie trzymam w śmietniku, wystawiam te najbliżej drzwi, które mają odebrać. Oni tego nie odebrali, bo im się śmietnika nie chciało otworzyć. Ja się pytam, dlaczego? A oni mówią, no wie pan, dobrze by było, żeby pan wystawiał tak jak cała reszta. Od 30 grudnia do 9 stycznia, w okresie, kiedy mamy sobotę, niedzielę, Sylwestra, świąteczny nastrój i tak dalej, mieliśmy całą zawaloną ulicę workami. No nie można powiedzieć, że one są brzydkie, no ładne, żółte, tak? No bo to akurat wywozili śmiecie tam te plastiki i metale, ale no jak my mieszkamy, tak? No bo się ludziom, którzy zabierają, po prostu nie chce się przyjechać wtedy, kiedy mają przyjechać, nie chce się zainterweniować. Oni nie mają takiego poczucia, że no skoro nie wyrobiliśmy się 30, no to zróbmy to przynajmniej drugiego, tak? No postarajmy się. Nie. Jako instytucja wszyscy zapomnieli. A poza tym, no niech ci ludzie jeszcze, to nam się już nie chce tych śmietników otwierać, to niech ci ludzie otwierają, tak? Proszę zauważyć, zostały ograniczone moje prawa, tak? Świadczony poziom usług spadł dramatycznie, a płacę o wiele więcej niż płaciłem wtedy tamtemu facetowi. Co więcej, ja z tamtym facetem miałem jeszcze relację, bo on raz do roku przyjeżdżał, się pytał, czy jesteśmy zadowoleni, że on rozszerzył swoją działalność, że on na przykład potrafi opróżniać strychy, robić bardzo czyszczenie no, z fekaliów, bo czasami się okazywało, że na przykład budowlańcy zostawiali jakieś, wie pan, latryny. On mówi, ja też tym się zajmuję, nie ma problemu, czyścimy, wie pan, poszerzał swoją ofertę. Ci tutaj nie poszerzają żadnej oferty, tylko dyktują coraz wyższe ceny. Stopniowe wkraplanie socjalizmu. My się na to łapiemy, to są śmieci. Zaraz pójdzie sektor zdrowia, zaraz się lekarzom nie będzie chciało operować, tak? Albo będą wynajdowali różnego rodzaju przyczyny, dla których nie przyjdą do pracy. To już ma miejsce, to już ma miejsce, powoli. Znaczy, tak to jest, po prostu jest mniejsze zaangażowanie ludzi do pracy w socjalizmie na pewno. Jakby to nie było.
Czyli jak rozumiem, podsumowujemy dzisiaj tę rozmowę słowami: nie dajcie się, drodzy widzowie, tak łatwo podkupić darmowym, w cudzysłowie, czymś w pracy.
Tak, ja bym powiedział, wie pan, tak krótko mówiąc, każdy z nas jest leniwy i każdy by chciał osiągnąć więcej za mniej. Ale według mnie o wiele lepiej przeżyć jest życie tak jak Lewandowski, jednak starając się i pracując właśnie na wolnym rynku, osiągając mistrzostwo, niż bycie osobą, która da się złapać na wolne obiady, potem jeszcze na coś wolnego, jeszcze na coś wolnego, jeszcze na coś wolnego, co w praktyce wcale nie jest wolne, bo tak czy inaczej płaci za to społeczeństwo.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.